A więc witam, witam, L L dwa zero, ja jestem Filips Y T P L. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś, dziś jestem w Roguszynie. Nigdy tu nie byłem na truck spottingu, mimo iż bardzo blisko jest Roguszyn. Od Myszewa, od Piwnika to jest bardzo blisko, ale nigdy tu nie nagrywałem, nawet nie wiem dlaczego. To jest ogólnie droga powiatowa, tu było. Mi się wydaje, że fartem trafiłem tego. Wywrotkę z koparką ciągnę. Bardzo ciekawy transport, ale trafiony niestety fartem. Bo to jest droga powiatowa, nie wojewódzka, więc tu jeździ o wiele mniej ciężarówek. Na razie lekko kropi. Jak ta chmura przejdzie, to może się przejdę do drogi wojewódzkiej sześćset trzydzieści siedem. Może, może tam coś więcej pojeździ. No i jestem na przy drodze sześćset trzydzieści siedem. I to był pierwszy tir. Tu od razu więcej tirów jeździ. A tu jest siłownia. Więc może trochę, tu trochę ponagrywam. Tu jeszcze nigdy nie nagrywałem. Już kolejny jedzie. Volvo! Tak sobie tu stoję na tej siłowni i patrzę, bo ta siłownia to jest świetne miejsce do, do nagrywania. Tu widać, czy nic nie jedzie. Można sobie poćwiczyć. A ja jestem w Roguszynie dość często, chyba będę tu częściej nagrywał. Ale taka informacja, mam w planach tu niedługo pojechać rowerem. Nie wiem, czy jutro, nie wiem, czy za tydzień, ale mam tu w planach pojechać rowerem pod mały wiatrak. W S T V czterdzieści siedem, więc będzie wielka wyprawa na pewno w te wakacje. Do Roguszyna. Rowerem. Bocian. Bocian sobie przeleciał. W sumie bym sobie poćwiczył, ale wszystko jest mokre. Nie no, może na tym będzie się dało ćwiczyć. Man jedzie już. Tylko zdążyłem wejść na jakąś maszynę.
I jeszcze Scania. Mamy Volvo, ale zobaczcie, ono skręca. Na, to, na tą drogę, przy której niedawno stałem. Man jedzie. I pojechał. Dość szybko. Tu jest znak informujący, że jest objazd dla pojazdów o dopuszczalnej masie całkowitej powyżej ośmiu ton. To miało związek z, z mostem takim pewnym. I ten most po prostu już stary i nie wytrzymałby takiego nacisku. I w tej sytuacji po prostu musi ten most naprawić i zrobić objazd. A teraz most już naprawiony, a znaki nie zdjęte. Nie no, kolejny tir zjeżdża w tą drogę, przy której stałem. Co za pech. Dobra, mi się wydaje, że to by było na tyle. Trochę tirów nagrałem. I mi się wydaje, że już stąd idę. Cześć.